Rosół z kluskami al dente. Jeśli byłaś długo z narcyzem, to ci powiedzą, że pewnie ci się podobało. Jeśli byłaś z nim krótko, to powiedzą, że brakowało ci cierpliwości, by budować związek. Jeśli cię zdradził, to powiedzą, że gadasz jak każda porzucona kobieta. Jak nie zdradził, to usłyszysz, że o co ci znów chodzi. Cokolwiek nie zrobisz, nie powiesz, jakkolwiek się nie obrócisz, zawsze będziesz miała dupę z tyłu. Dziobanie trwa, bo zawsze znajdzie się jakiś nielot, który w twoim dramacie dostrzeże swoją szansę, któremu wydaje się, że jeśli tylko wskoczy na twoją grzędę, to będzie żyła z kogutem sto lat. Wśród czterech tysięcy wysiedzianych jaj i wyklutych kurcząt jako królowa kurnika. Generalnie czasem myślę, że świat jest wielkim kurnikiem, w którym kury walczą się o lepszą żerć i uwagę napuszonego samca. Zasada jest prosta. Dziobiesz, by inne cię nie zadziobały. Trzepiesz skrzydłami, by kogut cię dostrzegł. Nastawiasz kuper, znosisz jajka, a potem, jak inne, kończysz w rosole. Solidarność kobiet wiele by zmieniła, ale mało jest solidarności kobiet. Jest za to pozbawiona społecznego sensu, choć biologicznie uzasadniona, walka o kogucie geny. Czy zamiast dziobać się nawzajem drogie kury mogłyby zacząć współpracować? Zamiast łudzić się, że ze mną będzie inaczej, bo wystarczy, że włożę blond perukę albo będę chwalić jego grzebyk, a on mnie w trymiga pokocha. Czy kury dostrzegą, uwierzą, że kogut to przemocowa menda i że wszystkie powinny mieć go na oku? Zamiast przygładzać poszarpane pióra i mrugać w stronę kroczących dumnie genów, kury mogłyby obgdakać, a potem wepchnąć koguciego skurwysyna do klatki, skoro i tak w jakiejś tam perspektywie wszystkie je czeka włoszczyzna, makaron jajeczny albo złocisty devolaj. Cóż przeszkadza innym kurom traktować pozostałe jak towarzyszki niedoli, a nie konkurentki do kurnikowego tronu? W piekle jest specjalne miejsce dla kobiet, które nie pomagają innym kobietom, powiedziała Madeleine Albright. Obawiam się, że leży ono gdzieś pomiędzy ósmym a dziewiątym kręgiem, pomiędzy uwodzicielami, pochlebcami, hipokrytami i fałszywymi doradcami, a pomiędzy dnem dna, czyli pływającymi w lodowatym jeziorze Kocyt wszelkimi zdrajcami. Lasciate ogni speranza voi c'entrate, mówi Dante. Porzućcie wszelką nadzieję, wy, którzy wchodzicie.
Tak, tak. Jeśli się dobrze wsłuchać, z ostatnich kręgów piekła dochodzi głos gdaczących w niebogłosy kur. Tych wszystkich fałszywych przyjaciółek, wrednych sąsiadek, nieszczerych koleżanek, obojętnych, okrutnych urzędniczek, lekarek, sędzi, terapeutek, kłamliwych i bezdusznych bab, którym się wydawało, że dziobiąc inne, wskoczą na wyższą grzędę, a tym samym dosięgnie je łaska, życie w przepychu i ogólny raj. Niech nieboska komedia będzie dla was przestrogą, kurze miernoty. A reszcie życzę smacznego niedzielnego rosołku z zieloną jak wiosna nateczką i ręcznie robionym makaronikiem, sześciojajecznym oczywiście. Anita Deskiewicz. Mała rzecz. Miłość i inne przemoce. Opublikowano dwudziestego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.